Siema, witam was w odcinku z Raise Animal. Ta gra mi się tylko kojarzy, wiecie z czym? Z taką grą na telefon, co było za moich czasów. Mówię jak stary dziad, wiem. <laughs> Za moich czasów było takie, że się po prostu miało tam jakąś zoo swoje i ten. I się jeździło tam na wyścigi, armata was wystrzeliwywała. Znaczy może nie na wyścigi. Iha, wiśtawio. Jak to mam na niego skoczyć coś? Hop, hop, hop. Ale wolno. Aha, i jak ktoś we mnie wjedzie, to ja na tym tracę. No nie, no super. O, zrage'ował się. O kurde, nic nie widzę. Aha, i to koniec? No. Aha, i tym, dobra. Super. Będzie ciekawie. No, mamy żyrafę teraz. W sensie, jestem ciekawy, bo tam jedno jest <coughs> ten pasek u góry, nie? Ale co się stanie tak naprawdę, jak on zejdzie do dołu? To zwierzę mi wykituje, czy co? Dogoń tą żebrę. Żebro, chodź tu. Żebro, co żebrzesz? Chodź tu. Ale tam było to moim zdaniem chyba troszeczkę lepiej zrobione, no bo tu jest, że no tam jak się zrage'uje, to szybciej biegnie, a tam w tej grze w sensie mobilnej Było, że jak się zrage'uje, to tam niektóre miały takie swoje umiejętności, te bawoły zaczęły tak podskakiwać, zebry też, tylko dwukrotnie, nie pojedynczo. Słoń dostawał rage'a i we wszystko się ten wrzucał. Żyrafa jak się zrage'owała, to was wyrzucała. A struś to ten. To zaczął z każdą chwilą coraz szybciej biec. No, ja najbardziej lubiłem strusia. <laughs> A przyznam się szczerze, że najbardziej lubiłem strusia akurat. O, o, struś, struś za mną. Tam, taram, tam. O, tygrysek. Jakiś tukan. Hm. A, tam jest wąż. Goryl. O, ja chcę goryla. O, nie, już. Dubi dubi dume, dubi dubi dume. Jakiegoś koguta mam. Nie no, tukanka, no. Nie, nie zjesz mi tukana. No, coraz szybciej biegnie, mi się wydaje. Krokodyl. O kurde. Ej, szczerze trochę tak się... A. No nie zdążyłem. Teraz kotecka robimy sobie. Kotecek. Ui. Ui. Sawana unana. Aha, czyli to ileś tam, no załóżmy, że to co 550 metrów się zmienia.
Spoko, spoko. Czemu ja mam kuźwa Germany? <laughs> Ja nienawidząc niemieckiego. Nie. Ja nie lubię strasznie tego języka. Mnie po prostu to potrafi w sekundę zdenerwować. Czemu tak jest? Nie wiem. A to jest naprawdę język, który mnie denerwuje. Po prostu żyje. Krokodyl. O! I czy można tak to sobie na przykład jakiegoś wynająć pracownika, żeby na przykład karmił mi te zwierzęta, czy coś? No tak by było super, ja bym nie pogardził. Haha. Ale pewnie nie. Chociaż można zobaczyć. No. No, won ode mnie. Chociaż nie chcę ten ginąć, bo bardzo dobrze mi idzie, no. Tunesz. Nie, odci. <laughs> Fuck, go back. Ale Jezu, ja w ogóle nie sądziłem, że ktoś zrobi taką. Co tu się dzieje? What the shit? No dobra, trzeba nakarmić. Dobra. Bye. Aha, tu można kupić. Ale dobra, jest warunek, że musisz odblokować. Okej, dobra, to lasso.
Daily Spion. Sprawdźmy go. Ma Crystal Lasso. Nice. Wręcz bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobry. A nie, myślałem, dobra. Co tu typ ma? What the shit? Czy Lion. Foggy, Solar, Jellyfish, Rain. Coś. Dowalił. Dzięki, to jak naplucie mi w twarz i kazanie jeszcze to zlizywać. Dobra, ale ma tą pasywkę. Ja jestem ciekawy, znaczy no, spoko, ten hajs jest mi po jedzeniu potrzebny, ale czy po coś jeszcze? Czy nie? Zjem was. Mam tutaj trzeci animal. A, teraz dopiero doszły te dinozaury i tak dalej. Mhm. To fajnie. Może bym strusia złapał. Ogonkiem ją posmyram po nogach. <laughs> No nie. O. Minus tu. Ja chcę. Chodź tu. O, subcio. Biegnij. Boże, jakie dziwnie się siedzę na tym strusiu.
Dobra, będziemy bić rekordy. A jestem też ciekawy, czy na przykład te mutacje, czy one dają jakiś dodatkowy boost, jak chodzi o prędkość, czy coś? Czy na przykład, że się porusza w jakimś danym momencie szybciej. Ciekawe. Ale pewnie się za szybko nie dowiem. No, życie. Ojej. Dobra. Znaczy, naprawdę jedyna piosenka, jaka mi się teraz kojarzy, to jest Dubi dubi dume, dubi dubi dume. Nie wiem czemu. No. Ciekawe, co jest dalej. O, u, goryl, u, leci. O, nie, nie, dobra. Złapię cię, złapię cię, złapię cię. Ha, mam cię. Hu, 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 u, małpy. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop. Ale szybki. Skurczybyk jest szybki, no. To dobrze, ale dobra, czy mi się uda go oswoić. Bo tu się coraz ciężej zaczyna robić. Halo, halo. Zachęcam do wydupcania mi z trasy, bo was przejadę swoim dupskiem. O, znowu sawana. Sawana unana. Hej. Na, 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 na. Dobra, plus tego goryla, że jest szybki. Ziu. I wyprzedzanie lewa, prawa, lewa, prawa. Dobra, bo mnie zaraz w dupę wjadą. I co z tym gorylem, co z tym gorylem, co z tym gorylem, co z tym gorylem? O. Czemu teraz się to chwilę zmienia? Halo? Halo, co chwilę się zmienia. Niunia w dupce.
Ej, dobra, on chyba coraz szybciej zaczyna biec, albo mi się tylko tak zdaje. Albo to po prostu gra już tak przyspieszyła. Chociaż dobrze. Jak przyspieszyła. O kurde, teraz będzie ciężko, muszę się skupić. I z lewej, i z lewej, nie, z prawej. O kurde. Dobra, idę na prawo. Muszę do was. Cześć, misiaki. O! Kurczak mnie pobił. Wy to rozumiecie? Kurczak. Dobra, tygrysek. Lecimy. O Jezu. Nie. A nie lubię, jak tak z dupy mi nagle zajadą. O! Boże, tu jest jak na polskich drogach. To jest niemożliwe. No. Co za kretyn. Kto ci dał prawo jazdy? A, nie, dobra. No. Won mi z dupy. Weź się ogarnij, typie. No. I na kij wyskręcasz. Na kij wyskręcasz. <laughs> No, na kij one nie skręcają tak nagle, no. A ja też mogę oprócz sawana, dżungla, sawana, dżungla, tylko to jest... Ja widziałem tam typ miał jakieś liony. Nie wiadomo skąd. No, szkoda strzępić ryja, ładnie mówiąc. Lecimy. Indyk, lecimy. Wierzę w ciebie. Indyku. No i... A żebyś dostał mandat. Bo z moim refleksem nawet się za bardzo nie da. O kurde, co to jest? I need you, I need you. Come to papa. Come to me, come to me.
O, jaki piękny. Jak anioła głos. <clears throat> No. No. Spróbuj mnie tylko strzelić. Ja ci strzelę. Ale nie wiem, czy przeżyjesz wtedy. To jest chyba jakaś legendarka może? Albo epic. Dawaj, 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 dawaj. No. O cię chycam, zacycam. Ja nie nadążam, misiu, kochany, zwolnij, proszę cię. Dobrze, dziękuję. Ale tak to morał z tego taki, że muszę się postarać, tak żeby go właśnie zdobyć. Bo on ma mocną abilitkę. Uff, dobra. A mi się już tak zaczęły ręce pocić. Dobra. No i... O. Dobra, dobra, już końcówka. Dawaj, dawaj, wydupcaj, niunia. Bo ci te twoje kopytka to zjem na śniadanie sobie zaraz, a nie. No, dawaj. Jest. Jest. O, Jezu, dziękuję. Dostałem coś. Jakiegoś Feniksa. Aż mi się muzyka w tle odpali. O Boże.
Kocham ci YouTube. On wie, kiedy się odpali. Nie, ja tego nie wytnę, to musi być. To jest piękny fail. Że mi się nagle w połowie odcinka odpala muzyka. Okej, w ogóle zbliżam się do 10 tysięcy i już raz wjechałem w zwierzątko, bo mi kuźwa podeszło. Abym tylko pyta jej naprawdę owalił chyba zaraz na śniadanie. Bo to była zebra. I co my mamy na 10... Dobra, czyli po 10 tysięcy, 10 tysięcy, na ponad 10 tysięcznych metrach może coś się wreszcie nowego pojawi. No chyba sobie kuźwa żartujecie. No nie. <laughs> Ale mam przynajmniej Feliksa. Co ty jesz, niuniuś? <laughs> Jakieś tundry, nie tundry. Jejku. Coś tam z mutacją było, ale nie wiem. P34 Mutation 0 Map. Savannah. Aha! Bo ja muszę to odblokować. Okej. To ja totalnie nie wiedziałem o tym. Dobra, siema misiek. On tu ma jakąś mutację, ale widzicie, ten ma po 23. On na przykład nie ma, on ma 13 wiek i dopiero może po 20 się jakoś dostaje też. Ale, a nie, dobra, ten nie ma. Ha, żartowałem. O, czy ja dobrze widziałem? Some animals spawn only under... No coś, no Boże. Nie nadążam czytać, to za wolno. Czy to się poruszyło?
A. Oni mi dają hajs teraz, tak? Okej, dzięki. Jakby spoko. Czyli ten bardziej je mięso. Nie tu. Tu. Ty, Niuniuś, masz mięsko? Raw meat, dobra. Masz, ale mało. <laughs> Frozen bird. Spoko są. Okej. Tak, dobra. Ale to by było. I Feniks jest jakiś mityczny czy coś. Uuu, chyba mi się poszczęściło. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. To by było na tyle z mojego zoo. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Do następnego. Trzymajcie się. No i pa pa.